Dzień dobry kochani, dzień dobry Państwu. Witam wszystkie bliźnięta w czytaniu na luty 2023. Kochani, w lutym walentynkowy horoskop miłosny dla Państwa. Zobaczymy, co słychać w miłości, kto przyjdzie do Waszego życia, kto zapuka do Waszych serduszek, ale również zajrzymy tutaj w przestrzeń zawodowo-finansową. Tak więc zabieram się już, kochani, do pracy, zabieram się za czytania. Rozkład mam już tutaj przed sobą rozłożony, karty przetasowane. Zanim przejdę do czytania, przypominam Państwu, iż są to, kochani, czytania ogólne i absolutnie nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa, o czym już doskonale, kochani, wiecie. Dlatego jeśli ktokolwiek z Was, ktokolwiek z Państwa ma taką ochotę, ma taką potrzebę, aby spotkać się ze mną na sesji prywatnej, zobaczyć w kartach, co słychać w Waszej indywidualnej sytuacji, to ja oczywiście zapraszam do siebie. Znajdziecie mnie Państwo na Facebooku i tam poprzez Messenger, mój prywatny Facebook Anna Lubinska, i tam poprzez Messenger możecie Państwo umówić się ze mną na takie właśnie jednogodzinne sesje online, bowiem tylko takie, kochani, prowadzę. Ale już teraz, bliźnięta, zobaczymy, co tutaj u Was. Z samego przełożenia kart pokazuje się u Was zatrzymanie ze strony jakiegoś mężczyzny, tak? Nie wiecie, o co chodzi. Wy jesteście w karcie pustelnika. Myślę, że tutaj mamy takie problemy z porozumieniem się, problemy z dogadaniem się, problemy z komunikacją <clears throat> pomiędzy Wami, tak? Wy czujecie tutaj taką stratę, rozczarowanie w tych uczuciach, klęskę, tak? Czujecie się zawiedzone dosłownie, że ten mężczyzna o Was nie zawalczył, że ten mężczyzna o Was gdzieś tutaj nie podjął walki o Wasz związek, o Waszą relację. Natomiast zastanówcie się również, czy Wy przypadkiem nie sprowokowałyście tutaj tego, czy Wy nie wysyłałyście tutaj jakichś fałszywych sygnałów, czy Wy nie stawiałyście tutaj gdzieś jakiegoś ultimatum, tak? Postawiłyście gdzieś kogoś pod ścianą, aby coś uzyskać, aby uzyskać, nie wiem, jakieś deklaracje, jakieś zobowiązania i te energie, które sobie tutaj nawzajem wysyłacie z tym partnerem, są sprzeczne, powiedziałabym wręcz zupełnie niepotrzebne, czyli konflikt, związek, konflikt, który się gdzieś tutaj rozpada na poziomie braku komunikatywności, braku konstruktywnej rozmowy pomiędzy Wami, bliźnięta. No dobrze, zajrzyjmy tutaj w rozkład, bo tyle z samego przełożenia kart. Tak, Wy się pokazujecie tutaj jako osoba, która czeka i nie widzi już wyjścia z tej sytuacji, tak? Tak jakby tutaj macie wrażenie, że to wszystko idzie nie w takim kierunku, jak Wy byście chcieli. Jest tutaj odchodzenie właściwie z tej relacji. Odchodzicie z relacji gdzie naprawdę kochacie, tak? Czyli rezygnujecie, poddajecie się zamiast zawalczyć. A w tej ósemce, kochani, mieczy, kochani, mamy sytuację, miecze to myśli, tak? Czyli my stoimy w więzieniu, w pułapce, tak? Myślokształtów, w otoczeniu otaczają nas takie myśli, więzienie, pułapka, z której nam się wydaje, że my nie mamy wyjścia, nie ma wyjścia. To nie jest prawda, tak? Zobaczcie, ten mur waszych myśli otacza was wokół, a wystarczy tak naprawdę zrobić krok do przodu, aby z tego wyjść, aby tą sytuację rozwiązać. Także rezygnujecie z związku, rezygnujecie z relacji zupełnie niepotrzebnie. Ludzie, którzy tak naprawdę się tutaj kochają, tak? Gdzieś tutaj mężczyzna, z którym rozmawiasz, jest też mężczyzną, czy też rozmawiasz, albo niewłaściwie rozmawiasz, jest też mężczyzną w karcie cesarza, a więc jest osobą bardzo zasadniczą. Dla tej osoby tak znaczy tak, nie znaczy nie. Tak, więc jeśli Ty definitywnie tutaj o czymś mówisz, to nie miej potem pretensji, mówisz nie, to nie miej potem pretensji, że ten mężczyzna od Ciebie, czy o Ciebie, czy o Wasz związek po prostu nie walczy, tak? On tak samo czuje się rozczarowany i niekoniecznie jest to mężczyzna, który ogarnia tutaj jak gdyby kobiecą logikę, drogie panie. Także jeszcze raz zatrzymajcie się, zastanówcie się nad tym wszystkim, bo ja naprawdę nie widzę tutaj powodu, aby ludzie, którzy się tak kochają, którym jest ze sobą tak dobrze, którzy tak w siebie wierzą, rozstali się z tak błahego powodu, jakim jest brak komunikacji i wspólnego szukania konsensusu w tym związku i w tej relacji. Pokazuje się tutaj możliwość uzdrowienia tego związku, uzdrowienia tej relacji pod koniec miesiąca lutego. Także do dzieła, drogie panie. Dobrze, co tutaj jeszcze, bliźnięta, dla Was? Kochani, relacje, związki, które tutaj kobieta, która jest bardzo emocjonalna, kobieta, która jest bardzo uczuciowa, która już jest mamą albo też ma potencjał do tego, aby takową być bardzo dobrą matką. Taka kobieta tutaj ma poczucie, czy też chce mieć poczucie, chciałaby mieć poczucie w związku, w relacji, w której jest, czyli mogą to być ludzie, którzy gdzieś tutaj już razem żyją, mieszkają, mają albo wspólne dziecko, albo też ta kobieta ma dziecko i chce sobie ułożyć gdzieś tutaj życie, ale w formie takiej legalnej, tak? Mamy tutaj kartę ślubu, stabilności, zalegalizowania tego związku, tak? Ta kobieta po prostu nie wie, na czym stoi i ona chce jak gdyby tutaj no, zalegalizowania relacji, w której jest. Pracuje nad tym, tak? Natomiast karty pokazują mi tutaj odpuść, tak? Odpuść, ponieważ w Twoim partnerze nie ma tutaj gotowości do podejmowania takich decyzji. To wcale nie znaczy, że ten mężczyzna Cię nie kocha, to wcale nie znaczy, że ten mężczyzna odejdzie, to wcale nie znaczy, że ten mężczyzna gdzieś tutaj ma kogoś na boku. Nic takiego absolutnie się nie pokazuje. Nie pokazuje się też jako ktoś, kto będzie się otwierał, czy też szukał innych związków, innych relacji, tak? Natomiast nie ma w nim też gotowości, albo mówiąc inaczej, takiej potrzeby, tak? Aby gdzieś tutaj ten związek formalizować. Ta gotowość w tym mężczyźnie musi przyjść sama, musi narodzić się sama z siebie i daj temu człowiekowi jak gdyby tutaj przestrzeń do tego, aby mógł oddychać, aby naprawdę czuł się w tej relacji dobrze, aby czuł się szczęśliwy, aby nie czuł się tutaj pod jakąś presją twoich gdzieś tutaj, pod presją twoich gdzieś tutaj oczekiwań. To przyjdzie samo, ale na pewno nie w miesiącu lutym. Jeśli tutaj czekasz gdzieś tutaj, że te walentynki, że ten wspólny czas, że tutaj otrzymasz jakiś pierścionek zaręczynowy, tak, że to będą jakieś zaręczyny, tutaj pokazuje się również rozczarowanie, tak? A to nie ten czas, to nie to miejsce, to nie ta przestrzeń, jeszcze nie teraz. Nie nastawiaj się tutaj z góry na takie rzeczy. Pozwól tej relacji, pozwól temu związkowi gdzieś tutaj rozwijać się w swoim własnym tempie. Jeśli jesteś singielką spod znaku bliźniąt, uwaga, dużo jakiejś takiej energii bardzo niedojrzałej wokół Ciebie, tak? A jacyś mężczyźni tacy, no wprawdzie ciekawi fizycznie, ale tacy też nastawieni tylko i wyłącznie na siebie, nastawieni na przygodę, nastawieni na przyjemność, tak? Na pewno z takich związków, z takich relacji, dwóch takich się tutaj, dwóch tutaj takich się pokazuje, dosłownie jeden po drugim, albo nawet dwóch naraz, gdzieś u singielek spod znaku bliźniąt. Natomiast kieruj się tutaj rozumem, logiką, strategią w tym wszystkim, tak? Raczej staraj się tutaj trzymać ich na dystans. Niech te relacje będą jakimiś relacjami luźnymi, relacjami koleżeńskimi. Natomiast wejście w te relacje zakończy się tutaj tylko i wyłącznie rozczarowaniem dla Ciebie. Żaden z tych mężczyzn nie będzie tutaj Twoim partnerem na dłużej, partnerem docelowym, tak? To raczej mężczyźni, którzy szukają gdzieś tutaj przygody i znajomości dla samej zabawy na początku lutego. Zupełnie początek lutego, taka energia tutaj dla Was.
Natomiast druga połowa lutego pokazuje się tutaj ktoś, dla kobiety spod znaku bliźniąt, ktoś, kto jest po rozwodzie, tak? Mężczyzna po rozwodzie, mężczyzna, który być może gdzieś pracował albo pracuje poza granicami kraju, albo też jest obcokrajowcem. W każdym bądź razie jest tutaj relacja partnerska, znajomość, utrzymywanie kontaktów z taką osobą poprzez internet, telefon, media społecznościowe, interferencja, czyli rzeczy, które wydarzają się gdzieś w przestrzeni, więc takie kontakty. I z tych kontaktów możliwy związek, i to związek bardzo dobry, związek partnerski, możliwa jest tutaj podróż, możliwe jest spotkanie się, bardzo, bardzo przyspieszony rozwój tego związku, tej relacji, tak? To może być gdzieś tutaj Twój przyszły partner docelowy, tak? Mężczyzna, który jest na pewno gdzieś tutaj starszy od Ciebie, bo jest różnica wieku, więc albo karty pokazują nam tą różnicę wieku, albo pokazują nam też niezwykłą dojrzałość i odpowiedzialność tego człowieka. Więc jeśli gdzieś tutaj macie takie kontakty, albo będziecie wchodzić w takie kontakty, ktoś zaproponuje tutaj przyjazd, podróż i tak dalej, to jak najbardziej jest to właściwy kierunek, kierunek, który może zaowocować tutaj naprawdę bardzo dobrym, bardzo dobrym, dojrzałym związkiem na przyszłość. Kochane bliźnięta, jeśli chodzi tutaj o pracę, jeśli chodzi tutaj o finanse, jeśli ktokolwiek z Państwa jest w miejscu pracy, gdzieś tutaj w takiej trudnej sytuacji, macie kompletnie dość, zastanawiacie się nad odejściem z tego, pójściem gdzieś w nową drogę, w inne miejsce, kochani, pokazuje się to właściwa decyzja, to jako właściwa decyzja. A zamykajcie ten rozdział, zamykajcie te drzwi, nie odwracajcie się w ogóle już w tamtym kierunku, postawcie na siebie. I teraz pokazuje się tak, będą dwie możliwości, tak? Pierwsza praca czy oferta, która gdzieś się tutaj pojawi, przyniesie tutaj stratę, rozczarowanie, więc jeśli będziecie wybierać, czy się zastanawiać, to druga będzie właściwą. Nie pierwsza, tylko druga. Pierwsza jest w piątce pucharów, druga jest w karcie słońca, tak? Czyli wybieramy drugą w kolejności ofertę, będzie ona ofertą właściwą. A co tu jeszcze dla Was się pokazuje? Jeśli chcecie tutaj, kochani, uzyskać jakieś kredyty, mówimy tutaj o dom, o budowie domu rodzinnego, o stabilności, ale w sensie dom, budynek, tak? A chcecie coś tutaj wybudować, potrzebujecie gdzieś tutaj pieniędzy i tak dalej, i tak dalej, poczekajcie, wstrzymajcie się jeszcze trochę, zostawcie to w takiej formie, jakiej jest w tej chwili, niż mielibyście tutaj podjąć jakieś Niedobre decyzje w miesiącu lutym, tak? Czyli miesiąc luty przyniesie tutaj rozwiązania finansowe takie troszeczkę na siłę, wymuszone, ale bardzo niekorzystne dla Was, tak? Odpuśćcie sobie, zostawcie to, jeśli jest taka możliwość i dopiero gdzieś tutaj druga połowa marca, kwiecień jest czasem na podejmowanie takich decyzji i kończenie tutaj inwestycji, które zaczęliście, czyli budowa czy rozbudowa domu, tak? Czyli uważajcie też na kredyty i miejsca, z których te kredyty chcecie gdzieś tutaj wziąć, tak? Jeśli szukacie gdzieś tutaj źródeł finansowania swojego przedsięwzięcia, swojego projektu. Kochane bliźnięta, pięknie Wam dziękuję wszystkim za dzisiejsze spotkanie. Kochani, z okazji tych walentynek życzę Wam miłości a w Waszych sercach. Niech ona Was otula każdego dnia, w każdym momencie Waszego życia. Jeśli ktokolwiek z Państwa planuje tutaj jakieś romantyczne spotkania, romantyczne wieczory, romantyczny weekend walentynkowy, ja, kochani, życzę Wam tutaj samych ekscytujących doznań, przeżyć, a bliskości, miłości, czułości, wszystkiego, co najpiękniejsze dla Was. Dziękuję Wam pięknie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.